Żeby nie trzymać w niecierpliwości, to zacznę mówić o artystach, którzy wystąpią. Będzie różnorodnie, różne gatunki muzyczne. Podobna formuła jak w latach ubiegłych, że pierwsza gwiazda, celujemy pierwszą gwiazdą w środowisko młodzieżowe. Druga gwiazda jest dla tej młodzieży, powiedzmy troszkę starszej, ale też młodzieży. A na koniec jest muzyka klubowa, taneczna i tutaj też będą D J-e, podobnie jak to było w latach ubiegłych. Pierwszą gwiazdą, która zagra trzydziestego maja na stadionie, jest Bryska. Myślę, że tej artystki nie trzeba przedstawiać młodzieży czy młodszemu pokoleniu. Jest to młoda, wschodząca artystka polska, która świetnie sobie radzi na scenach i jest o niej coraz głośniej. Myślę, że przyciągnie dużą rzeszę fanów. Zagra z zespołem, więc będzie muzycznie i tanecznie. Główną gwiazdą wieczoru zespół, który nie grał jeszcze w Lesznie. Były takie plany przed pandemią, żeby ten zespół sprowadzić. Jest to legenda polskiej muzyki rockowej, znana chyba każdemu z hitów, takich jak chociażby Gdy nie ma w domu dzieci. To już pewnie Państwo wiedzą, o jakim zespole mówię, tak? To Kult. Po raz pierwszy w Lesznie, na stadionie koncert zespołu Kult jako gwiazdy wieczoru trzydziestego maja. I po tej dawce porządnej, porządnego rockowego grania pozostajemy w rytmach tanecznych i zagrają dla nas muzycznie i show Live Act razem z pokazem pirotechnicznym Taste the Music. Jest to formacja, są to artyści leszczyńscy, Louis, Tommy Gustaw, ale będą im towarzyszyć też John James, świetny wokalista, i M G Sax, saksofonista, który, którzy zrobią show live acty i show muzyczne. Są to artyści, myślę, że tym, którzy interesują się muzyką klubową, muzyką house'ową, formacji Taste the Music nie trzeba przedstawiać, bo robią fantastyczny festiwal Taste the Music at the Castle. Kto był, ten, ten wie, kto nie był, ten warto, żeby pojechać. Są to artyści, którzy grają na, w całej Europie i na Ibizie, i w, na festiwalach w Amsterdamie, czy, czy na festiwalu Sunrise. Także Louis i Tommy Gustaw to od dwudziestu przeszło lat na scenie klubowej, house'owej przybliżają tą muzykę ludziom, więc będzie na pewno tanecznie, będzie kolorowo, będzie show. To sobota taka dość mocno napięta w gwiazdy i dużo, dużo będzie się działo na stadionie. W podobnej formule robimy to też, bo pewnie padnie teraz takie pytanie, co z biletami. Podobnie jak to było w latach ubiegłych, nie robimy biletów normalnych, tylko ulgowe w cenie dziesięć złotych. Podtrzymujemy też Taką nowość, która była w zeszłym roku, czyli bilet rodzinny. Także rodzic z dwójką dzieci do lat siedmiu kupuje jeden bilet i, i z tą dwójką dzieci wchodzi. Także zapraszamy całe rodziny, bo myślę, że mamy przekrój taki muzyczny, że, że całe rodziny będą się bawić, bo bryska to młode pokolenie, ale kult to tak naprawdę trzy pokolenia, bo i dzieci, i, i rodzice, i dziadkowie czasami będą na pewno na tym koncercie. I tak wygląda sobota, piątek, przepraszam, a w sobotę zapraszamy na rynek. Na leszczyński rynek w tym roku ten drugi dzień obchodów Dni Leszna będziemy robić na rynku. Będzie też różnorako, bo będzie też występy sekcji, tak jak to było w latach ubiegłych, ale mamy też występy takich gwiazd jak Wojtek Cugowski, który zagra w duecie akustycznym. Po nim będzie stand-up i tutaj pan Bartosz Gajda, znany stand-uper, rozśmieszy na pewno publiczność leszczyńską. I na koniec zapraszamy wszystkich, którzy lubią przeboje różnego rodzaju, zakres przebojów z Jaka to Melodia, czy, czy z innych programów muzycznych, ale z Jaka to Melodia, bo tak już chciałem troszkę zapowiedzieć, kto będzie śpiewał te przeboje. <clears throat> Wszystkim znany z programu telewizyjnego Jaka to Melodia, Jaka to Melodia, Robert Janowski z zespołem przyjedzie do Leszna w sobotę na rynek i da wspaniały koncert przebojów, także będzie można pośpiewać, potańczyć i tak zakończymy sobotne świętowanie Dni Leszna. W niedzielę przeniesiemy się do Parku Satyryków Teatru Miejskiego, gdzie będziemy obchodzić hucznie Dzień Dziecka i trzeci dzień Dni Leszna, ale tutaj szczegóły podamy troszkę w późniejszym czasie, ponieważ cały czas trwają przygotowania tutaj wspólnie razem z Teatrem Miejskim i z instytucjami miejskimi, takimi jak Biblioteka, M B W A, MOSiR Leszno i Miejski Ośrodek Kultury. Dopinamy cały scenariusz tego Dnia Dziecka, żeby było barwnie, kolorowo i ciekawie, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Także tak w skrócie można powiedzieć wyglądają tegoroczne obchody Dni Leszna dwa tysiące dwudziestego piątego.